Wychodząc z nałogu, Jerzy Górski, człowiek, który osiągnął sukces. Młodzież ze szkół średnich powiatu chrzanowskiego miała okazję obejrzeć obraz inspirowany życiem niezwykłego sportowca. Najlepszy film fabularny w reżyserii Łukasza Palkowskiego ukazuje kluczowy fragment biografii Jerzego Górskiego, sportowca wyczynowego, człowieka, który walkę w Stanach Zjednoczonych w 1990 roku o tytuł Mistrza Świata w podwójnym triatlonie poprzedził dramatyczną walką z demonami własnej przeszłości, uzależnieniem od narkotyków.
To, co nie mogłem robić, realizowałem zupełnie gdzie indziej. Chciałem być sportowcem. Do szkoły, do której poszedłem, nie bardzo mi odpowiadała. To nie był mój pomysł, jakoś się nie dogadałem z rodzicami i zacząłem szukać innej akceptacji i znalazłem, powiedzieli mi, że mogę być w fajnym świecie i zaproponowali mi narkotyki. I to tak poleciało, nie kontrolując tego, nie mając świadomości, że jakie konsekwencje będą tego, znalazłem się później już w szponach wielkiego nałogu, który trwał dosyć długo i dopiero właśnie kiedy udałem się do Monaru w wieku 30 lat, rozpocząłem nowe życie. Tamta słabość jakby dała mi odpowiedź, dlatego robię te rzeczy, które robię, bo to jest siła, bo ja nie chcę tamtych robić. Nie mam jakiegoś takiego, że mnie coś kusi, żebym robił te złe rzeczy co kiedyś. Po prostu żyję tym swoim światem, który uzależnił mnie maksymalnie, czyli praca, szkolenie, jestem trenerem, jestem wykładowcą, różne rzeczy robię fantastyczne, które robię cały czas. W takich miejscach jestem po to, żeby się dzielić swoim jakby świadomością, doświadczeniem. No tak to występuje w moim życiu. Nie wierzyć, że czegoś nie potrafimy. To jest po pierwsze, że warto szukać, aż się znajdzie coś, co nas pociągnie i zaczniemy uczestniczyć w tym czymś, że samo to nie przyjdzie. Trzeba szukać, jeżeli nas coś inspiruje, a nie jest to złą rzeczą, to warto po prostu to kontynuować i się przekonać, do którego miejsca dojdziemy. Bo wypadkowa to nie jest, nazwijmy to językiem sportowym, meta, to jest tylko coś, co jest na końcu przebytej drogi, która daje nam odpowiedź, co myśmy zrobili, co chcielibyśmy zrobić, jacy jesteśmy, daje nam tą odpowiedź. Kiedy oglądamy coś na bardzo wysokim poziomie, to wydaje się, że to jest łatwe. To tylko nam się wydaje. Jest ciężka praca. Ja nie mówię o sporcie, w ogóle o jakichś celach życiowych, bo można być, nie wiem, twórcą, muzykiem, można szkolić coś, być, krótko mówiąc, trzeba mieć fajną pasję, a pasja Czyli ta droga, którą się przebywa, żeby realizować tą pasję, jest najważniejsza. I dlatego mówię młodzieży, nie wierzcie w to, że wy czegoś nie potraficie, że to jest nieprawda i szukajcie. Po prostu szukajcie, realizujcie siebie, nie patrzcie na to, że nieraz was koledzy, koleżanki do czegoś tam namawiają. Jestem Jerzy Górski. Robię to, co kocham, mam wielką pasję i realizuję to, co mam w głowie, w sercu. Tyle.
Życie Jerzego Górskiego nie było usłane różami. Poważne uzależnienie od narkotyków, zatargi z prawem, pobyt w więzieniu, wreszcie rozpad rodziny. Dziś stanął przed młodzieżą, aby przestrzec przed popełnieniem błędów, które sam popełnił lata temu, aby uświadomić im, że to, co pozornie fajne, dobrze opakowane, sprytnie sprzedane, to droga w jedną stronę. Wie Jerzy Górski, co narkotyki robią z ludźmi, młodymi ludźmi. Dziś przestrzega, żeby w ogóle nie zaczynać. Dla niego odkupieniem okazał się sport. Ważne, aby rozwijać w sobie pasję, nie patrząc na to, co myślą o nich inni, aby być w swoim życiu najlepszym. Organizatorem wydarzenia w chrzanowskim MOKSiR było Stowarzyszenie Wspólnota Pokoleń przy wsparciu powiatu chrzanowskiego.